Wysokich dawkach. Vitotal dla kobiet ma też potrzebne nam składniki roślinne i aminokwasy. Kompleksowo wspiera zdrowie.
Począwszy od kondycji paznokci, włosów i skóry,
poprzez łagodzenie stresu, aż po prawidłową pracę tarczycy.
Vitotal dla kobiet to dla nas najlepsze rozwiązanie.
Suplement diety Vitotal dla kobiet. Więcej niż witaminy. Teraz kupując tabletki Vitotal w promocyjnym opakowaniu otrzymasz kod na audiobook ze specjalnej kolekcji na audioteka.pl.
O, jaki kaszel. Zaraz coś poradzimy.
Żona wyjechała w delegację i nie wiem, jaki syrop podać. Na kaszel suchy czy mokry.
Herbapect Junior. Powinien pomóc. I to zanim mama wróci. A tak na przyszłość, jak dziecko zacznie kasłać, proszę od razu sięgnąć po Herbapect Junior. Jest skuteczny zarówno na kaszel suchy, jak i mokry.
Herbapect Junior, będę pamiętał.
Herbapect Junior. Na kaszel suchy i mokry. Na punkcie przytulnych wnętrz mamy prawdziwego kota.
Teraz w salonach Agata rabaty aż do 20% na wszystko albo 30 rat 0%. Tylko do 16 października.
Agata, jesteś w domu.
Złapałaś kaszel? Nie czekaj, aż urośnie. Weź od razu ACC Optima. ACC Optima. Szybki sposób na kaszel. Przed użyciem zapoznaj się z treścią ulotki dołączonej do opakowania bądź skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą, gdyż każdy lek niewłaściwie stosowany zagraża Twojemu życiu lub zdrowiu.
Tak, Kaśka, to jest super. Jezu, skupcie się pokaz.
Co tutaj tak radośnie?
A taki mamy babski wieczór. Mamy gości.
Prezenty. Teraz będzie jeszcze więcej radości.
Coś nowego.
Wedlowskie desery Classic Fusion i Dark to wyjątkowe praliny inspirowane smakami ulubionych deserów. Idealny prezent na każde spotkanie. Wedel. Poczuj dziecięcą radość.
Czujesz, że stres zapanował nad tobą? Wypróbuj unikalny lek Persen Forte. Działa uspokajająco oraz łagodzi codzienny stres. Przed użyciem zapoznaj się z treścią ulotki dołączonej do opakowania bądź skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą, gdyż każdy lek niewłaściwie stosowany zagraża twojemu życiu lub zdrowiu.
Hej! Jesteście gotowi na pyszną... O! Przekąskę od Monte? Monte Snack! Popatrzcie! Pożywne orzechy, pyszna czekolada i delikatny krem ze świeżego mleka. Mmm! Lepiej od razu wezmę więcej. O! Monte Snack. Pełno smaku, pełno siły, pełno frajdy.
Jeszcze lepiej z OLX-a?
W telefonie się korzysta.
Jedną ręką szukasz,
instalujesz, dzwonisz i kupujesz.
Jedną ręką robisz focie, cyk. Wystawiasz
po kłopocie.
Nawet Staszka z apką lata.
Widzą, jaka jakumata.
Na hamaku
i w urzędzie,
w autobusie,
w parku.
Wszędzie.
Kto jest sprytny, ten korzysta z aplikacji OLX-a.
Ty też bądź sprytny i korzystaj z OLX-a w telefonie.
Zarezerwuj już teraz od 39 zł. Ryanair. Tanie loty. To proste.
Do mojego gabinetu trafia wiele kobiet po 50 roku życia, u których często dochodzi do złamań osteoporotycznych. Sama też jestem w grupie ryzyka. Aby wzmocnić moje kości, sięgnęłam po Molekin Osteo. Suplement diety Molekin Osteo zawiera naturalny wapń z alg atlantyckich, wysoką dawkę witaminy D3 oraz witaminę K2MK7. Takie kompleksowe połączenie nazywane jest trójkątem dla zdrowych kości. Molekin Osteo. Nie daj się złamać.
Filip jest podatny na infekcje i wtedy zaraża swoją siostrę Olę. Mama podaje Filipowi Neozinę, najczęściej polecany lek przeciwwirusowy. Ola również dostaje Neozinę po to, żeby nie zachorować, bo Neozinę wspomaga w przypadku obniżonej odporności.
Przed użyciem zapoznaj się z treścią ulotki dołączonej do opakowania bądź skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą, gdyż każdy lek niewłaściwie stosowany zagraża Twojemu życiu lub zdrowiu.
Neozinę. Zwalczaj wirusy i nie daj się infekcji.
Przeżyj rodzinne emocje w cyfrowym Polsacie. Oglądaj mecze reprezentacji Polski w kanałach sportowych Polsatu. Zagraniczne ligi w Eleven, Eleven Sports oraz filmy i seriale w gwiazdorskiej obsadzie w HBO. W domu i poza nim. Wybierz ponad 170 kanałów, w tym 87 dostępnych mobilnie w serwisie Cyfrowy Polsat Go. Do tego HBO Go w cenie abonamentu. Cyfrowy Polsat. Taka oferta dostępna także w Smart Dom.
Czego nie można zrobić w imieniu prawa, trzeba zrobić na własną rękę.
Ojcze, co się stało? Ratuj Purjaja.
Prawdziwa zemsta nie zna litości.
Macie go zabić.
Mistrzowie sztuk walki w spektakularnym starciu.
Kogo zastrzelę najpierw?
Obrońca. Dzisiaj o 22:20. W czwórce. Sekretny sowiecki projekt, który miał zmienić bieg historii.
Tych żołnierzy stworzono do likwidacji wszystkich i wszystkiego, co zagraża temu ośrodkowi.
Broń, która może zniszczyć świat.
Bunkier został przejęty przez kapitalistów.
Eksperyment numer 12.
Premiera telewizyjna. Dzisiaj o północy. W czwórce.